Okej, moi drodzy, a więc witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a zarazem w trzecim już odcinku z świątecznej serii Cities Skylines. Na samym wstępie, jeżeli film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, przeczytać opis i zostawić komentarz. Eee, I zasubskrybować ten kanał, jeżeli chcecie zostać na dłużej, a my przechodzimy do filmu. E, W poprzednim filmie zajęliśmy się, no znaczy generalnie taką rozbudową miasta, to nie było właściwie nic za szczególnego. D- Dzisiaj zajmiemy się dokładnie tym samym co ostatnio, czyli po prostu rozbudową miasta. Akurat mamy zimę, znaczy zimę, noc, jejku, zima to tutaj jest cały czas. E, Generalnie na samym początku to właśnie też tak powiem, takie informacje ważne. Ym, Generalnie filmy od teraz, ponieważ no wiadomo, zaraz będzie szkoła, zaraz będą większe problemy, no w sensie nie jestem w stanie nagrywać filmów codziennie, znaczy, no tak, no, no codziennie, żeby codziennie filmy były, yy, bo musiałbym tak robić, żebyście mieli codziennie film. Na początku tak robiłem, ale no, to, to, to już teraz tak nie będzie. I rozpisałem sobie to, mam taki tutaj fajny zeszycik i sobie w tym zeszyciku rozpisałem, że e, filmy będą pojawiały się w każdą środę, piątek oraz sobot, yy, niedzielę. Chwila. Tak, środę, piątek oraz niedzielę o godzinie piętnastej. Znaczy wziąłem pod uwagę mój plan lekcji plus do tego rozłożenie takie w miarę, że wiecie, co dwa dni, no. To się jeszcze może zmienić, ponieważ na początek nowego roku, znaczy nowego semestru ma mi się zmienić ponoć plan lekcji, także to się, to może jeszcze ulec zmianie, ale jak na razie tak będzie. Po prostu chcę was jeszcze w miarę przyzwyczaić, już w miarę przyzwyczaić, że te filmy nie będą codziennie, tylko będą co jakiś tam sobie czas. E, no. Aha, no i mam dla was takie pytanie, bo nagrywanie Cities Skylines, nie, nie, no będę, będę nagrywał Cities, to jakby żebyście źle nie pomyśleli, będę nagrywał Cities Skylines oczywiście, będziemy tą serię kontynuowali tak jak właśnie teraz robimy, ale em, jakbyście się zapatrywali, no bo dziesiątego grudnia, czyli za chwilę, wychodzi taka dość bardzo popularna przed wyjściem jeszcze gra polskiego wydawnictwa C D Projekt Red, czyli Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i, i powiem wam szczerze, że jestem skłonny kupić, tak nawet po prostu nawet dla siebie, tylko moglibyście mi napisać w komentarzach, jak byście się nastawiali na serię z takowej gry, bo myślę, że mogłaby się przyjąć generalnie na YouTubie, nie wiem jak na moim kanale, no mój kanał jeszcze nie jest jakoś specjalnie przystosowany do niektórych odbiorców, tak jak na razie dopiero zaczynam, także po prostu chcę dotrzeć do jak najwięcej grupy, naj-, największej grupy odbiorców. A myślę, że taka gra by się przyjęła. Poza tym chciałbym się sprawdzić w tego typu grach. Myślę, że fajnie by się mi nią w-, by, fajnie by mi się w nią grało. Mam też, e, Wiedźmina trójkę, te, te też od C D Projekt Redu. I ponoć to jest gra może nie tyle co mechanicznie, a stylem podobna. Mam go, ale niestety <laughs> w niego nie grałem, także nie mam zielonego pojęcia, czy mi się ta gra spodoba. To jest największy problem, ale nie wiem, czy nie zainwestuję w nią i nie wiem, czy jednak nie zrobię z niej serii. Możecie napisać, mówię, w komentarzach, czy podobała wam się by się taka seria na samym początku. Yy, wiem też, że Yy, o tyle ta gra jest fajna, wspierana dla właśnie twórców na YouTubie, że niektóre niecenzuralne treści mają bardzo łatwą, no właśnie cenzurę. E, w sensie sama gra oferuje cenzurę, nie trzeba tego w filmie robić, to jest strasznie wygodne. Nie wiem, no kurczę, tak poza tym, to jednak jest polska gra, nie? osiem lat na nią wszyscy czekali, będzie o niej głośno i tak nawet przydałoby się w nią zagrać, żeby wiedzieć, o co tam w niej chodzi, nie? Jeszcze jakby online w niej był, kurczę. No, myślałem też, żeby, bo osobiście to wam mogę powiedzieć, bo czemu nie, gram też na przykład w G T A Online, ale nie do końca miałbym na przykład jak coś z tego nagrać, poza tym bardzo dużo ludzi, która gra w tą grę, ma tą grę, tak? W sensie ona na przecenach kosztuje po czterdzieści pięć złotych. Poza tym nie wiem do końca, co mogłem od niej nagrywać. Jest bardzo dużo fajnych kanałów na YouTubie z tej gry. Um, I tak no nie do końca jakby miałbym zrobić coś, nie do końca mógłbym zrobić coś nowego, coś innego niż ci twórcy faktycznie robią, tak? W sensie jedyne, co mógłbym zrobić, to po prostu granie, a takie granie jest dosyć nudne. Nie wiem, może też byście chcieli, to tak dlatego mówię, nie? No bo tak mówiłem, cały czas w opisach też piszę, e, że... Tylko wiem, że nie zawsze wszyscy opisy czytają, także po prostu mówię to teraz też, że jeżeli ktoś, no tobie czas wolniejszy już, jeżeli ktoś miałby jakiś pomysł na jakąś serię, którą mógłbym zagrać, albo jakąś grę, którą chciałby, żebym ograł, złapałem drogę, tak myślałem właśnie, eee, to piszcie, piszcie w komentarzach, bo jestem bardzo mocno skłonny do nagrywania gier, które po prostu wam się spodobają, które po prostu będziecie chcieli oglądać, tak? Bo jakby nie patrzeć, no robię to po to, żebyście je oglądali, no. Usunę domki. Yy, to nie, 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 no dobrze, dobra, już muszę się trochę na grze bardziej skupić. <laughs> e, tu sobie muszę to doklikać wszystko, te, bo przestawiałem te, te, te... Nie wiem, jak to się nazywa, krzaczki? Krzaczki, chyba krzaczki, nie wiem. Bo tak, tu coś klikłem chyba nie do końca dobrze. Okej, dobra, no to, to wszystkiego chcą jak na razie. Yy, czyli chcą domków i chcą, chcą fabry, ale fabryczek to powinni mieć. To fabryczek niech się, niech się tu montują w tych fabryczkach, a ja im domków mogę zrobić trochę więcej. E, muzyka cały czas ta sama, muzykę cały czas daję w opisie e, pod filmem, będzie link do twórcy, który robi tą muzykę. On zauważyłem, że wypuszcza dużo różnych live'ów z tą muzyką właśnie swoją e, i z tego co wiem, to jest jego autorstwa. E, także po prostu no, któryś tam z tych live'ów to, to ja zawsze sobie gdzieś go po prostu włączę i tak mi jest najwygodniej muzykę do filmu zrobić, no bo to po prostu nie muszę za bardzo kombinować, a jest świąteczna jako tako, także no, okej. No coś takiego będzie ładne. I tu sklepiki sobie proszę bardzo jeszcze dupniemy, elegancko, jak sklepików chcą, to sklepiki mają. Mówię, po prostu jakby wiecie, mm, Chcę, mam chęć nagrywania, chcę jakby dotrzeć do jak najwięcej, jak największej grupy odbiorców, tylko po prostu nie wiem, co nagrywać. Nie mam jakichś wyspecjalizowanych gustów co do gier, ponieważ ja nie gram jakoś bardzo dużo, jakby nie patrzeć, ale docieranie na YouTubie generalnie do jakiejkolwiek grupy odbiorców na, w grach komputerowych jest jakby najłatwiejsze, tak? Nie wiem, tak mi się wydaje. A jak się mylę, to trudno. Jakby nie muszę zawsze mieć racji, nie? No. Ja się nagadałem na początku, ale może to dobrze, przynajmniej odcinek będzie ciekawszy. A niech tak będzie. Eee, mówię, no po prostu szukam fajnych gier, szukam jakichś fajnych gier, które mógłbym sobie fajnie ograć, które faktycznie dużo osób by obejrzało. No i myślę, że taki Cyberpunk mógłby być ciekawy, nie? Mógłby być faktycznie mocno oglądany na YouTubie, tym bardziej na polskim YouTubie, ponieważ to jest polska gra, jak już mówiłem. Nie wiem, znaczy pewnie większość ludzi wie o tej grze i teraz bez sensu robię bardzo długi wywód, ale no trudno. E, wiecie co? Teraz właśnie zauważyłem, że są plusy tego, że mamy e, te ścieżki, znaczy te parki już, bo mogę sobie ścieżkę tutaj zrobić, proszę bardzo, o. E. Będą sobie mogli tutaj przychodzić. Ładnie to będzie wyglądało sobie. Mogę trochę tu im jeszcze to podciągnąć, okej. Okay. Czas na jeden sobie dam jak na razie. I tutaj już im domki też klikniemy, proszę bardzo. No. Mówię, nagrywam, jak na razie, nagrywam Cities Skylines, yy, znaczy jak na razie. Inaczej, aktualnie nagrywam Cities Skylines, ponieważ to jest po prostu gra, którą lubię, która yy, jest ją łatwo nagrać, jakby nie patrzeć. Yy, I myślę, że coś tam trochę o tej grze wiem, dlatego, aha, dlatego coś tam mogę też o niej się wypowiedzieć, tak? Ale myślę, że generalnie chciałbym swój kanał skierować właśnie do generalnie przechodzenia gier takich bardziej, jak na razie, bardziej em, właśnie przygodowych, bardziej takich z fabułą. No i to byłaby taka właściwie pierwsza gra fabularna, nie? Która byłaby na moim kanale. No możecie po prostu napisać, jak, jak się na nią nastawiacie, pół filmu o tym mówię, ale w międzyczasie coś robię, także nie ma chyba źle. Dobra, prądu sobie więcej postawimy im, bo chcą. Co tam jeszcze chcą? Nie wiem, co jeszcze chcą. Nic jak na razie chyba nie chcą. Jeszcze pracować chcą, mieszkać chcą. A jakaś, nie wiem, szkoła na przykład? Nie, no coś tam jest. A. Może jakaś biblioteka? Tu na przykład ładnie by weszła biblioteka tutaj. Hm. No czemu nie? Tylko że dużo kosztuje. No dobra, może jeszcze jak na razie mam za mało pieniędzy, żeby to stawiać, ale szkoła średnia myślę, że nie byłaby takim złym zakupem tutaj. O, proszę bardzo, zburzyłem właśnie domy, ale trudno. Szkoła średnia, będą się cieszyli. Policja jest, yy, straż pożarna jest, pogotowia ratunkowego nie ma. Okej. To fajnie. Dobra, to postawimy sobie tak po środeczku tutaj. Niech będzie. E, to tam też będzie mogło dojechać, to będzie mogło dojechać, bardzo dobrze. Śmieci są, to wszystko jest. No zapotrzebowanie na wszystko właściwie spełniamy. Może jakieś parki jeszcze? O, można by tu postawić jakieś parki. Za tą szkółką, proszę bardzo. Ym.
No tak kurczę, teraz trochę beznadziejnie, bo zburzę te domy, co bym ci nie chciał zrobić jakby, ale... Mm, no postawiłbym tutaj coś jednak. Tak, żeby było naprzeciwko tego, nie wiem jak to... Tak chyba byłoby prosto, tak? Bo tu są dwie i tu nie wiem, czy to byłoby prosto. Chyba nie, a tu? Nie wiem. Ja zatrzymam czas, zburzę ten budynek i teraz będę ładnie widział. Eee, nie, to nie byłoby prosto. To też nie byłoby prosto. A coś z tych parków? Nie. Eee, też nie. Obawiam się, że nic tu nie będzie prosto, ale coś bym postawił. A może z tych lodowych byłoby coś prosto. O, to chyba byłoby prosto. No. Dobra, a co to jest? Park z bałwanami. Na środku, no, szkoła średnia, no nie wiem. Rzeźb lodowych prędzej. Wzgórze saneczkowe może nie. Co? Centrum co? A, karlingowe, okej. Lodowisko to będzie duże chyba? Nie, nie jest takie duże. Nie, dobra, no to taką, y, takie z rzeźbami bym tutaj postawił. Niech się cieszą. Że bardzo ładnie będzie wyglądało. Nie, to naprzeciwko szkoły średniej. Ta szkoła średnia zawsze mi się to podoba w tej grze, że ona jest taka jasna. I widać naprawdę z końca drugiego mapy, widać, że tu jest ta szkoła średnia, nie? Ona jest tak jasno świeci. Niektóre te właśnie też te budynki e, z, z sklepów też świecą tak mocno. Ale, ale tamto to, to, to szkoła średnia wyjątkowo jest jasna w tej grze. Nie wiem dlaczego, ale fajnie to wygląda. No. Od co? Taki mi się wydaje, że bardziej ruchliwy, bardziej ciekawy film może wyjdzie. Kurczę, nie wiem, no tak sobie myślę. Wiecie, jakby nie patrzeć, jak się na tych filmach staramy mówić jak najwięcej, w sensie jak najbardziej mm, robić te filmy żywe, bo gdzieś tam zawsze wiadomo się czyta i, i znaczy nie, przynajmniej ja czytałem i słyszałem, że filmy na YouTubie muszą być bardzo dynamiczne, musi się dużo dziać, tak? Mm, dużo cięć i tak dalej, w sensie dynamiczny montaż. I ja też jeszcze tak <laughs> montować nie umiem, no coś tam trochę potnę, ale to są takie cięcia, powiedzmy. Też ta gra jest o tyle właśnie specyficzna, że jakby taki bardzo agresywny montaż tutaj nie pasuje. Przynajmniej dla mnie. Jakby takie płynne cięcia, nie wiem, mi się to po prostu podoba. No, montuję jak umiem i jak mi wygląda to dobrze, tak? Ale tak z ciekawości, znaczy przy ciekawości, przy okazji herbatkę sobie popijam. Ale mm, myślę, że chciałbym właśnie spróbować te filmy robić takie bardziej ciekawe, że więcej mówię, tak? Mogę opowiadać jakieś rzeczy w międzyczasie właśnie. Jak na razie ten film jest właściwie o tym, o filmie, jakby o nagrywaniu. Ale, ale tak właśnie, no chcia, chcia, chciałbym właśnie, żeby to było takie ciekawsze, żeby to było takie bardziej ciekawsze. <laughs> Dokładnie tak. Czemu to miejsce jest zajęte? Nie, no to miejsce nie jest zajęte. Jak to zmyk ma odległość? A, okej, może dlatego miejsce było zajęte. Dobra, no to sobie podciągniemy jeszcze tylko to tutaj. Proszę bardzo.
Ładniusio. Tutaj też im się przyda jakieś przejście, żeby nie musieli zasuwać naokoło, nie? Żeby z domku mogli przejść tutaj. Jak na razie tu jeszcze nic nie ma, ale coś tu kiedyś będzie. Też wydawało mi się, że właśnie Cities Skylines jest fajną grą na rozpoczęcie swojej przygody, nie? Na YouTubie. Ja się tak kurde wypowiadam strasznie, jakbym był nie wiadomo kim, alfą i omegą z YouTube'a. Ja dopiero zaczynam! Ale bardzo, wydaje mi się, że może trochę za dużo o tym mówię. Jeżeli za dużo o tym mówię, to możecie pisać. Kurde, cały czas możecie pisać, możecie pisać. Ja po prostu chcę wiedzieć jak najwięcej o waszym odbiorze moich filmów, o waszym takim, wiecie, odczuciu, jak wasze filmy w, według was wyglądają. Czy one są fajne, czy nie, nie są fajne, co mógłbym zmienić, to, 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 to też zawsze mówię, tak, że jeżeli, że zachęcam do zostawienia tych łapek w górę, ale jeżeli ktoś zostawia w dół, okej, jakby to się jakoś tak ładnie mówiło, że, e, że taka ładna krytyka, nie pamiętam jakie to było słowo. No nie jestem aż taki <laughs> mądry, żeby pamiętać takie super słowa. Po prostu jakby taka dobra krytyka, tak, jest też ważna, tak? I jeżeli ktoś zostawia łapkę w górę, w dół, okej, rozumiem, spoko, tylko napisz w komentarzu, dlaczego to robisz, w sensie po prostu mm, jakby to nie ma być takie, bo też może ktoś to odebrać, że to jest takie, że jak jesteś taki, tak, zostawisz mi łapkę w dół, to, to napisz dlaczego. Nie, jakby chodzi mi o to, że po prostu chcę wiedzieć, co ci się nie spodobało w tym filmie i jak mogę e, jakby swój proces nagrywania zmienić, żeby ci się YouTube spodobało, bo ja dzięki temu będę mógł dotrzeć właśnie do większej grupy odbiorców. Na czym mi jak najbardziej zależy. Znaczy, aktualnie najbardziej mi zależy, przynajmniej na YouTubie. <laughs> No, kurczę, no. Ale nie wiem, myślę, od zawsze chciałem coś nagrywać i tak, kurczę, fajnie. Coś fajnie, że to gdzieś idzie do przodu, nie? Podoba mi się to. O, to, to właśnie było wypadek. <laughs> A, dobra, coś trochę przemysłu i wody tutaj nie mają. Okej, dobra, więcej wody. Mówię, do tamtej serii, to jakby może ktoś był, jeszcze wrócił, bo teraz inna seria, do tamtej serii jeszcze wrócimy, co była wcześniej, yy, tylko że później, no bo teraz zima, święta, grudzień, przez grudzień na pewno chcę zrobić tą serię, no i mówię, jeżeli ktokolwiek pod tym filmem napisze mi, że faktycznie ta seria z Cyberpunka, bo po prostu w momen- jestem w tym momencie, znaczy inaczej, jestem w momencie zastanawiania się nad zakupem, ale jestem raczej na tak. Tylko możecie napisać przy okazji po prostu, czy chcielibyście coś takiego oglądać u mnie na kanale, nie? I oczywiście wtedy też pojawiałoby się, pojawiałyby się filmy Cities Skylines, myślę. Chyba że na przykład większy odbiór miałoby, miałby Cyberpunk, to na przykład Cities Skylines byłoby rzadziej niż powiedzmy e, co te, e, co cztery dni, tak? Bo wtedy byłoby, musiałoby być tak, że jest na zmianę Cyberpunk i Cities Skylines i tak dalej. Również możecie pisać, bo są też filmy, które wcześniej nagrywałem. E, I kurczę, śniegu jest tutaj za dużo.
Ale w miarę ogarniają. E, filmy, które wcześniej nagrywałem, też są na kanale. One są takiego mojego tego niby pierwszego startu w tym roku, ale jakby ten taki prawdziwy start moim, mojego kanału to jednak uważam bardziej start tego Cities Skylines nagrywania, tak? Bo to faktycznie zaczęło wtedy iść do przodu. Poczułem wtedy coś takiego, że faktycznie to, to, to jest to, nie? Um, I możecie też zobaczyć na tamte filmy, może nie samo w sobie to, jak nagrywałem, bo wtedy nagrywałem trochę inaczej, wydaje mi się, że trochę gorzej. Um, ale możecie też powiedzieć, bo na przykład tamte gry też mogę dokończyć, tak? To Horizon Zero Dawn tam wtedy było i Watch Dogs dwa, chociaż teraz wyszło Watch Dogs Legion, nowa gra, ale tam to mogę też przejść, no bo mam, także <laughs> mogę przejść po prostu. No. Możecie tam zerknąć, jeżeli może ktoś będzie chciał zobaczyć, no to mogę ją nagrać. E, tylko myślę, że po prostu nagrałbym od nowa, bo tamte save mam, ale mm, to jest w ogóle taki moment, że mm, to jest tak, że mam nagrane filmy jeszcze więcej na zapas z tamtego save'a, ale problem jest taki, że te filmy um, jakbym wypuszczał teraz, nagrywałem wcześniej i wtedy nagrywałem trochę inaczej. Poza tym nie pamiętam, co tam się działo w tych grach, także, znaczy w tamtych odcinkach, także po prostu nie mam zielonego, nie odnalazłbym się ani trochę w tamtych filmach. No. Kurczę, i patrzcie, i jeszcze, bo to zawsze sobie timer włączam teraz, żeby za długie filmy nie były, dlatego ostatnio tak krócej trochę wyszło. I jeszcze mam, a, jeszcze mam chwilę czasu, a już nie włączyłem timera. <laughs> Właśnie się zorientowałem, że zatrzymał mi się timer, o nie. A się pochwaliłem wam, że timer sobie włączam, ale ja... No, ale mm, jakby wydaje mi się, że ten odcinek będzie taki jednym z ciekawszych, nie? Bo więcej mówię, staram się więcej mówić. Nie wiem. Tak myślę. Możecie napisać, co sądzicie. Tu się korki zaczynają robić. Ja wiedziałem, że tu będą korki. No ale jak na razie niech tak zostanie. No jak na razie będę z tym nic zrobił. No. Niech tak będzie. Chociaż kurde przydało. Chociaż nie, no nie jest jakoś bardzo tragicznie. Nie dlaczego nikt nie chce jeździć tędy. Czy coś tam ktoś tam czasem jeździ, prędzej ludzie chodzą przez coś te chodnikiem tutaj. No ale dobra. O tyle w ogóle fajnie w tym mieście ludzie mają, że mieszkają tutaj, a pracę mają tutaj. W sensie to jest kawałeczek, nie? To jest bliziutko. To, to, to jest akurat fajne. Słabe jest to, że ludzie do sklepów e, muszą chodzić przez te, te, te połączenia takie, ale nie wiem, wygląda to całkiem fajnie według mnie przynajmniej. Co to jest? To jest, nie wiem co to jest, jakiś parkomat czy co? Nie wiem, możecie napisać, jak myślicie, co to może być. Nie mam zielonego pojęcia, jakieś, jakieś coś. Wydaje mi się, że w ogóle dzisiejszy film będzie po prostu nazywał się Informacje albo cokolwiek innego, bo jakby nie za dużo dzisiaj pograłem. Dobra, o, a jednak rozwojowe miasteczko. A patrzcie, jakie dużo zrobiłem dzisiaj, no.
O, autobusy. Jejku, nie, no autobusy wcze-, póź-, wcześniej, później zrobimy autobusy i promy. Nie stać mnie jeszcze na to. Ciekaw jestem, że ta gra tak szybko daje takie rzeczy, nie? Jakby w sensie nie mam jeszcze takich dochodów i tyle ludzi, żeby, znaczy według mnie, żeby robić autobusy już. Później zrobię, tak myślę, że dziesięć tysięcy. O! Ciepłownię mogę, kotłownię zrobić miejską i ciepłownię geotermalną, tylko ile ona kosztuje? pięćdziesiąt pięć tysięcy, mam siedemdziesiąt pięć. No kurde no. To byłaby dobra inwestycja, ale nie wiem. To może w następnym odcinku, chociaż kurde, byłoby chociaż coś ciekawego w tym odcinku, co? Heh. Mm. No dobra, to ten odcinek będzie się nazywał Kotłownia Miejska. <laughs> Znaczy nie, ciepłownia geotermalna, o. Już wiem, jak nazwać odcinek, to przynajmniej problem zażegnany, jeden. <laughs> e, tylko teraz jakby ją postawić. <laughs> Tu by fajnie weszła, nie? Patrzcie, żeby zrobić taką ścieżkę węższą, dróżkę. Stąd, tutaj. O. I tu byłaby sobie ta kotłownia, tak? Żeby ona dalej troszeczkę, tylko może inaczej. Żeby ona szła prosto e, od autostrady ładnie. O, proszę bardzo. I tutaj takim zakrętem może sobie tutaj ładnie jakoś wejść, na przykład tak może być. Ok, i ta kotłownia byłaby sobie w tym miejscu gdzieś. Przy autostradzie, git. Git. Dobra. Jezu, ile to kosztowało. I teraz tak, trzeba kliknąć to. I to będzie kosztowało bardzo dużo pieniędzy. Okej, ale muszę połączyć to z miastem chociaż. I tylko, tylko do domów, nie? W sensie tam na sklepy nie będę tego dawał. Tylko tutaj na domy. Na domy. Ogrzewanie tutaj klikniemy. Brak funduszy. Super. trzysta dolarów mi zostało. Eee, mogę to chociaż podpiąć? Mogę. Juhu. I prąd jeszcze tutaj trzeba podpiąć. Eee, to weźmiemy sobie jakiś kabelek ładny taki. Hop. Tutaj będzie sobie szło. I tak, prościutko. Dobra. I ogrzewanie będzie... Co to jest? Co to? Wytwarza jest zbyt dużo... Wytwarzana jest zbyt duża... Zbyt mała ilość ciepła. A. No już, już prąd idzie. Już. Nie narzekajcie. Hmm. Przepisy, w ogóle recykling damy, bo to będzie fajne, barki rekreacja i damy sobie zakaz ogrzewania elektrycznością. Co to jest? Dodatkowa izolacja. Dzięki dodatkowej izolacji ściany i dachu budyn... ścian i dachu budynki są mniej energochłonne. Wyższe koszty budowy i utrzymania przynoszą jednak miastu mniejsze przychody z tytułu bez sensu. Yy, dobra, to może wyłączę ten zakaz ogrzewania elektrycznością.
Ale coś dalej narzekają, za, za dużo, za mało ciepła? Minus dwadzieścia dwa stopnie, ale kotłownia geotermalna powinna wytwarzać dużo ciepła. osiemdziesiąt megawatów, to co, co za mało jest? Chyba sobie jaja robicie, bo zamiast na to pięćdziesiąt pięć tysięcy. To będzie najgorszy wydatek w tej grze mojej w takim razie. Ech, przewaliłem tyle pieniędzy na to. Dobra, może nie wiem, może rury. Nie te, czy coś. A, produkcja osiemdziesiąt, zużycie. Faktycznie. To nie wystarczy jednak to. O, kolipka. No dobra, ale już i tak rury im ulepszymy. Eee, nie stać mnie już na te rury. Dobra, no to będzie trzeba im postawić w takim razie jeszcze na przykład kotło, chociaż i to kosztuje jeszcze więcej. pięćdziesiąt pięć tysięcy, ale to koszt ma, a, to ma większą siłę grzewczą. No tak. Hm. <laughs> Nie popatrzyłem na to. Hmm. Wiecie co? O wow, dofinansowanie przypłynęło. Dobra, stać mnie na drugą y, ciepłownię geotermalną. Szok. Wow. Ale, ale dobre dofinansowanie. Dobra. Y, nie wiem, czy to była <laughs> dobra inwestycja. To mogła być głupia inwestycja, ale co tam. Dobra, i tu jeszcze tylko trzeba to ulepszyć. Git. No i proszę bardzo. E, już ocieplanie, ogrzewanie jest. Ale to się zwróci, bo na prąd nie będzie trzeba wydawać tyle. Nie? Chyba. Nie wiem, jak na razie mniej dostać na rurki. No co, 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 co za mała ilość ciepła? Macie już ciepłko. No co, co za mała ilość ciepła? No zużycie ogrzewania, produkcja ogrzewania. No i jak to za mała ilość ciepła jest wytwarzana? No chyba śnicie se. Czy to nie jest podpięte? Aha. To nie jest podpięte. <laughs> Naprawdę. Ojej. Dobra, tu coś nie pykło. Tu jest niepodpięte. No dawaj, dobra, mam. Tu się już podpięło. E, e, może jak na razie jednak te parki rekreacje to wyłączymy. <laughs> E, większe przychody będą. Okej, i teraz... O, chcą mieszkać na... Wow! Nie wiedziałem, że ogrzewanie zwiększy mi zapotrzebowanie na mieszkania. Proszę bardzo, w następnym odcinku będziemy mogli więcej domków budować. A, widzicie, dobra inwestycja. Z tego, że wziąłem właśnie pożyczkę na sześćdziesiąt tysięcy. <coughs> I wydaję wszystkie swoje pieniądze. Jak to? Czemu tracę mieszkańców? Niemożliwe to jest. Dobra, to zbudujemy chociaż troszeczkę jeszcze mieszkania, bo już powoli odcinek trzeba będzie kończyć. E, to, to zbudujemy tutaj jeszcze takie coś. No i mówię, jeszcze raz powtórzę, piszcie w komentarzach, tak, e, czy jesteście skłonni... O, no jak to mnie nie... Czy jesteście skłonni u mnie na filmie, znaczy u mnie na filmie, u mnie na kanale obejrzeć serię z... No właśnie Cyberpunka, no.
No bo kurde, kurde nagrałbym ją, nie? No mam takie, że naprawdę myślę, że to się może przyjąć i naprawdę, poza tym trochę mam ochotę zagrać w tą grę, nie? Jakby nie ukrywać. Ale tak to będę miał, przynajmniej nie będę miał takich wyrzutów sumienia, będę miał e, większy powód taki, że chcę powiedzieć, że no to ten, jakby to nie kupiłem tej gry po to, żeby w nią zagrać i wydać dwieście złotych, tak o. <laughs> No, mówię, jeżeli naprawdę chcecie, piszcie, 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 czekam na wasze komentarze. W sekcji komentarzy. Nie wiem, po co to to powiedzieć. O, fajna piosenka. Znaczy, przeróbka fajnej piosenki. Dobra, no to tak chyba na koniec już ta przeróbka fajnej piosenki <laughs> będzie. Tu jeszcze im wody pociągniemy. No i stać mnie, czemu te rury są takie drogie? Strasznie drogie te rury. trzy tysiące sześćset za rurę. Masakra. Dobra, to pociągnijmy ją tak jakoś bardziej strategicznie. O, tu. Proszę bardzo. Już macie wodę i ogrzewanie, macie, wszystko macie. Pyk. Tu jeszcze im ogrzejemy. Tu. Mniejsze zużycie prądu. Jej. Tu jest zużycie prądu. No nie, cmentarz trzeba postawić. Sypisko? Nie, jejku, nie tutaj. Jezu, zawsze źle klikam. Cmentarz trzeba postawić. Dobra. To co, co będziemy stawiali? To? A nie stać mnie, ile to kosztuje? dwadzieścia pięć tysięcy. Co? To kosztuje sześć tysięcy, dobra. To to za sześć postawimy. <laughs> eee, a to kosztuje osiem. A to ile ma? trzy tysiące ludzi. A to ma też trzy tysiące. No to wiadomo, że to postawimy, dobra. E, to bym tak postawił w takim e, mm, fajnym miejscu, takim gdzieś może na uboczu troszeczkę miasta, wiecie, w takim e, mm, no nie w centrum właśnie, tylko gdzieś tu by było fajne miejsce. Dobra, to zrobimy taką ścieżeczkę tutaj. Nie wiem, czy mnie będzie na nią stać tak bardzo, jak będę chciał. Okej. I tu sobie będzie cmentarz, nie? To jest takie miejsce na cmentarz perfekcyjne. Pyk. I mamy cmentarz, proszę bardzo. A, a, no. Ja to jednak jestem dobry pan. Nie wiem kto. Nie, bo nie burmistrz jeszcze, nie? Bo to nie miasto. Co to jest? Czekaj, chwilunia. Jaki to jest y, level? Miasteczko to jest. No to nie, nie wiem, co jest miasteczko. To może burmistrz faktycznie, bo to jako wieś może by się zaliczyło tak na polski przykład? Nie wiem. E, <laughs> dobra, tu jeszcze troszeczkę damy mieszkań i a, sklepów będą chcieli. No ale już y, cmentarz jest, tak? A ja nie wyglądałem jakieś gafy? Nie, no nie było cmentarza, dobra. No to jeszcze troszeczkę im tutaj wody podkleimy i będziemy ten odcinek już kończyli. Tak jest, no. Następny odcinek będzie w... Ten odcinek nagrywam, co dzisiaj jest wtorek, no czyli nagrywam na środę, czyli jest dla was dzisiaj środa. Czyli następny odcinek będzie w piątek. Tak. I nagram go pojutrze. W momencie, w którym będziecie go oglądać... Nie, chwila, moment.
Dzisiaj nagrywam film na jutro. Ej, bo nie chcę się palnąć jakiejś głupiej gafy. Tak, dziś inaczej. Dzisiaj jest wtorek. Wtorek. Macie film na środę teraz. A, będę nagrywał w czwartek na piątek. O, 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 wszystko już wiem. Dobra, to już stawiam tą rurkę, daję czas na jeden i tu będzie gdzieś miniaturka. <laughs> Okej, moi drodzy, a więc dziękuję wam bardzo za wasz poświęcony czas na obejrzenie tego materiału. Jeżeli film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, jeżeli chcecie zostać na dłużej. O, oczywiście z dzwoneczkiem, to, o, bo to chyba zapomniałem. E, no i co? I, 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 i tak jak mówiłem, możecie pisać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć tą serię z Cyberpunka, czy może nie, z jakiegoś powodu, czy na przykład chcielibyście zobaczyć serię z tych gier, które wcześniej nagrywałem, czyli Watch Dogs dwa i Horizon Zero Dawn. No bo tak poza tym za bardzo gier do nagrywania jako tako nie mam. A co do tego Fall Guys, to tak jeszcze na końcu. E, kurczę, to jest gra multiplayer. Fajnie było mieć z kimś, z kim to nagrywać, nie? A tak samemu to nie wiem, czy miałbym jakby... Nie bardzo widzę nagrywania tej gry samemu, nie? A nikt z moich znajomych nie ma tej gry i wątpię, żeby chci-, nawet jakby miał, to by, by chciał ze mną nagrywać, także wątpię, żeby coś takiego zrobił. Mówię, bardziej celowałbym tego Cyberpunka, a jeżeli macie jakiś inny pomysł na grę, również piszcie. A ja już nie przedłużam i do zobaczenia w kolejnym filmie.